Na jednym ze szkoleń pokazano nam ten oto film.
לא להרביץ לו. ותיזהר אתה לא להתהפך לשולחן. זה הזנב שלו.
Nie będę pokazywała zakończenia, dlatego że jest dość drastyczne, ale jeżeli chcecie zobaczyć, to link jest w opisie. Za to dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego wszyscy na sali szkoleniowej z przerażeniem oczekiwali finału, podczas gdy matka, która filmowała swoje dziecko, zupełnie nie widziała zagrożenia. Cześć, jestem Kasia, jestem behawiorystką, a także mamą dwulatki i dzisiaj opowiem Wam o języku psów, a także odpowiem na pytanie, dlaczego kiedy pies zawarczy na dziecko, trzeba go ucałować, ukochać, podziękować za to zachowanie. Psy się z nami komunikują i jest to język naprawdę bogaty. Niestety, zazwyczaj jest tak, że pies, który jest w miarę dobrze socjalizowany, świetnie odczytuje nasze emocje, podczas gdy w drugą stronę działa to raczej słabo. I pies potrafi zarówno pokazać nam, że szuka kontaktu, że chce się bawić, że chce być głaskany, ale również pokazuje nam, że jest zestresowany, że czuje się niekomfortowo, że chce odejść z danego miejsca i te sygnały są zazwyczaj bardzo subtelne i bardzo często przez nas ignorowane. Dlatego pragnę skupić się na tych negatywnych sygnałach. Są to tak zwane sygnały agonistyczne i one działają na zasadzie takiej drabiny. Nazywamy to drabiną agresji. Drabina agresji pokazuje nam, w jaki sposób pies wspina się po poszczególnych etapach agresji, w zależności od tego, jak silny jest bodziec, ile tych bodźców stresujących się znajduje, bo jeżeli pies znajduje się w bardzo niekomfortowym środowisku, gdzie jest wiele stresorów, to wtedy te wszystkie bodźce się ze sobą kumulują i pies skacze po drabinie trochę wyżej. I te etapy są również zależne od tego, czy poprzednie sygnały nie zostały przez nas zignorowane. Więc co się znajduje na tej drabinie? Na samym dnie mamy takie sygnały jak ziewanie, mruganie, oblizywanie nosa. Kolejnym szczeblem jest odwracanie głowy. Następnie odwracanie ciała, siadanie i podnoszenie łapy, a kolejnym etapem jest odchodzenie. I to są takie sygnały, które mówią nam, że pies troszkę czuje się niekomfortowo, ale nie jest źle, po prostu naruszamy jego prywatną strefę. Analogicznie to jest tak, jakbym ja wsiadła do pustego autobusu i dosiadłaby się obok mnie zupełnie obca osoba.
Nie wiem jak wy, ja nie za bardzo to lubię. Następnie mamy sygnały, które ewidentnie pokazują stres, nazwijmy je żółtymi. Poprzednie sygnały, czyli sygnały zielone, pokazywały nam, że pies czuje się niekomfortowo, ale zazwyczaj z takimi bodźcami potrafi sobie sam poradzić, na przykład odejdzie i wtedy nie ma problemu. Tutaj już nie do końca. Pies zazwyczaj przeżywa bardzo duży stres i potrzebuje naszej pomocy i pokazuje nam w ten sposób. Uwaga! Przywiera do podłoża z uszami ściągniętymi do tyłu, kuli się i podkula ogon. Szczególnie jeśli widzimy, że pies, który ma uszy położone pionowo i nagle je kuli do tyłu, ogon podkula pod brzuch, możemy spokojnie założyć, że jest bardzo zestresowany i tutaj warto zmienić coś w jego otoczeniu, tak żeby poczuł się komfortowo. Jeżeli to zrobimy, to wszystko powinno być ok. Kolejny etap w drabinie to są sygnały ostrzegawcze, sygnały pomarańczowe. I tutaj warto zwrócić na nie uwagę, dlatego że pies często pokazuje je w krótkim odstępie czasu i bardzo szybko przechodzi do kolejnego etapu, czyli tego etapu czerwonego. I tutaj są takie sygnały jak leżenie na grzbiecie i odsłanianie brzucha. I warto rozróżnić jedną rzecz, bo pies odsłania brzuch w momencie, kiedy chce być po nim głaskany, albo w momencie, kiedy jest bardzo zrelaksowany. I takim jednym wskaźnikiem może być to, że pies, który jest zestresowany, dodatkowo może podkulić ogon i się obsikiwać. Także jeżeli widzimy psa, który leży na grzbiecie, podkula ogon i się obsikuje, to możemy spokojnie założyć, że przeżywa ogromny, ogromny stres. Kolejnym szczeblem jest zastyganie w bezruchu i wpatrywanie się. I to jest sygnał trudny, to jest sygnał e, bardzo subtelny, który trwa nieraz ułamki sekund. Dodatkowo są dwa rodzaje takich spojrzeń. Jedno takie spojrzenie to jest u psa charakternego, pewnego siebie, który po prostu nie życzy sobie z nami kontaktu i w tym momencie pies będzie spoglądał na nas takim wzrokiem przeszywającym, takim wzrokiem ostrym. W przeciwieństwie do psa lękliwego, który się bardzo boi kontaktu z nami i ten pies będzie spoglądał na nas takimi szerokimi oczami. Będziemy widzieć w jego oczach białko, co u psów nie jest jakby normalne. To jest wtedy tak zwany wielorybi wzrok. I wtedy, jeżeli widzimy takie szerokie spojrzenie, to możemy założyć, że pies się nas boi i jeżeli się troszkę jeszcze do niego zbliżymy, to nas ugryzie. No i wspięliśmy się na sam szczyt drabiny. Tutaj mamy sygnały czerwone, sygnały, które jest nam bardzo łatwo odczytać, na które często człowiek reaguje bardzo negatywnie.
I mamy tutaj trzy sygnały. Uwaga, warczenie, kłapanie zębami i gryzienie. To, co jest dość istotne w tej drabinie agresji, to jest to, że każdy pies jest inny. Każdy pies ma inny temperament, inny poziom reakcji i tak samo ta drabina agresji wygląda inaczej dla każdego osobnika. Nie wszystkie psy przejawiają każdy poszczególny szczebel w drabinie agresji. Dodatkowo te sygnały mają swój określony czas trwania dla każdego osobnika. I wyobraźmy sobie, że mamy psa Gucia, który jest maltańczykiem, także to jest pies niewielkich rozmiarów, pies dość wrażliwy, delikatny. I Gucio dość szybko skacze po tej drabinie agresji. Dodatkowo nie przejawia wszystkich zachowań. Tutaj widzimy, że ta strefa zielona, ta strefa żółta i pomarańczowa, te wszystkie strefy są skrócone i Gucio dość szybko dochodzi do tej strefy czerwonej. Przeciwieństwem jest labradorka Tosia, która jest psem przekochanym. Jest w stanie naprawdę dużo znieść dla człowieka. Tutaj widzimy, że ta strefa zielona jest dość wysoka. Dodatkowo Tosia będzie dość długo warczała, zanim zdecyduje się na ugryzienie człowieka. I w domach tych zwierząt pojawia się taki oto brzdąc. Dziecko ma około półtora roku, także jest już dość aktywne, bardzo ciekawskie i często podąża za swoim pupilem, próbuje chwytać go za newralgiczne miejsca, o których mówiłam w poprzednim odcinku. Często podszczypuje psa. W związku z tym pojawia się taki oto bodziec stresogenny. I tutaj widzimy, że Gucio bardzo szybko przechodzi do tej czerwonej strefy, zaczyna na dziecko warczeć, w przeciwieństwie do Tosi, która jedynie co robi, to odchodzi w inne miejsce. Na szczęście właściciele Gucia zrozumieli swojego psa, wiedzą, że jest on wrażliwym zwierzęciem, dlatego też zorganizowali mu spokojne miejsce odpoczynku, a dziecko stara się trzymać w bezpiecznej odległości. W tym wypadku stresor w otoczeniu Gucia zniknął, albo przynajmniej został znacznie zniwelowany i Gucio stał się szczęśliwym psiakiem. Inaczej było w przypadku Tosi. Tutaj właściciele nie zauważali żadnych niepokojących sygnałów. W dodatku, kiedy Tosia próbowała odejść od dziecka, to to za nią podążało, często zapędzało ją w różne zakamarki, zakątki i Tosia nie mogła już uciec od malucha. I w tym wypadku stresor zaczął rosnąć. Tosia zaczęła przeżywać ogromny stres, ale nadal nie otrzymywała pomocy od właścicieli, którzy uważali, że pies super się bawi z dzieckiem, na pewno nic mu nigdy nie zrobi i w końcu ten stresor dotarł do tej czerwonej granicy. No i Tosia zawarczała na malucha. Rodzice byli zszokowani, rodzice byli przerażeni, nie mogli uwierzyć, że pies może zrobić krzywdę ich dziecku. W ogóle jak śmiała Tosia zawarczyć na ich malucha. W związku z tym skarcili psa. I to była najgorsza decyzja, jaką mogli podjąć, ponieważ zmieniła się drabina agresji u Tosi i zaczęła wyglądać tak.
Niestety rodzice nie zmienili nic w otoczeniu psa. Dalej dziecko w ten sam sposób bawiło się z Tosią, dalej zapędzało ją w zakamarki, dalej ją podszczypywało. I ten stresor znowu dobił tej czerwonej granicy. Ale tym razem Tosia przypomniała sobie, że nie wolno jej warczyć, bo wtedy jest karana. W związku z tym przeskoczyła ten szczebel w drabinie, szybko kłapnęła zębami i ugryzła dziecko. Słuchajcie, to jest odpowiedź na pytanie, dlaczego kiedy pies zawarczy na dziecko, powinniśmy go ucałować, ukochać, podziękować za to zachowanie. E, oczywiście traktujcie to jako metaforę, bo jak się zawiesicie na psie, który jest mocno wkurzony, to prawdopodobnie stracicie twarz. E, ale jednak trzeba być wdzięcznym, można nawet nagrodzić psa. E, przede wszystkim trzeba zmienić coś w jego otoczeniu i wtedy pies poczuje ulgę, e, poczuje, że jest rozumiany i jest bardzo prawdopodobne, że jeżeli w przyszłości umkną nam te poprzednie sygnały, to pies znów zawarczy i znów da nam wyraźny sygnał, że coś jest nie tak i musimy mu pomóc, musimy tutaj coś zmienić w jego otoczeniu, żeby poczuł się komfortowo. Czy moja Akme kiedyś zawarczała na Lilkę? Tak, zdarzyło się to raz. Było to wieczorem, godzina dwudziesta pierwsza i Akme na pewno już chciała iść spać, podczas gdy mojej córce włączył się dodatkowy silnik w tyłku. Ja nie wiem, skąd ona ma tyle energii, ale bardzo często tak jest. I zaczęła wtedy skakać, piszczeć, biegać i co jakiś czas zaczepiała psa. Ja myślę, że Akme wysyłała mi sygnały wcześniej, że sobie nie życzy tego kontaktu, ale mi po prostu o tej porze w ciemności to umknęło. I w końcu Lilka dotarła do tej czerwonej strefy, Akme na nią lekko zawarczała. I naprawdę byłam wdzięczna mojemu psu za ten sygnał. Wtedy po prostu odgrodziłam Lilkę Akmeśki, nie pozwoliła mi się zbliżać do psa. A Akmę wzięłam tutaj do pokoju, pokazałam jej miejsce, gdzie może sobie odpocząć i myślę, że była za to bardzo wdzięczna. A ja mam nadzieję, że w przyszłości, gdyby taka sytuacja się powtórzyła, to ona zawarczy na moje dziecko, a nie przejdzie do kolejnych etapów w drabinie agresji. Słuchajcie, jak jest dziecko w wieku roku do mniej więcej trzech czterech lat, nie ma szans, żeby pies nie przeżywał stresu. Dziecko jest krzykliwe, jest ruchliwe, jest nieprzewidywalne. W dodatku nie do końca sobie zdaje sprawę, co wolno, a czego nie powinno się robić ze zwierzęciem. To jest naprawdę długi proces budowania takiej empatii w stosunku do zwierząt. I w związku z tym ten stres będzie i pies będzie nam wysyłał różne sygnały, że, że coś jest nie tak, że czuje się niekomfortowo. I odczytywanie tych sygnałów, znajomość tych sygnałów to jest naprawdę ważny czynnik w budowaniu takiej fajnej, pozytywnej relacji naszego malucha z psem. Ja mam nadzieję, że uda mi się stworzyć na tym kanale również vloga, gdzie między innymi będę pokazywała różne sytuacje z Akme i Lilką. Akme mi nieraz wysyła różne sygnały, że jest zestresowana, że nie czuje się komfortowo w otoczeniu Lilki i będę w stanie Wam pokazać, jak dokładnie sobie radzimy z tymi stresorami.
To tyle na dzisiaj. Zapraszam do obejrzenia mojego poprzedniego filmiku z tej serii. Przepraszam za jakoś coś tam się podziało z dźwiękiem, ale mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. Obiecuję, że nad tym popracuję. Ja myślę, że to i tak jest wartościowy materiał, szczególnie jak się posiada małe dziecko i psa w domu. Za to, jeżeli podobał Wam się ten filmik, to łapki w górę, zasubskrybujcie, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych materiałów. I do zobaczenia. Bye! Chodź, wspinamy się na drabinę agresji. Dawaj. Raz, dwa, trzy. Brawo! Jeszcze raz, jeszcze raz, chodź, jeszcze raz.